Dzień dobry, szanowni państwo, z tej strony Mateusz Szarecki z firmy Walter Herz. Mam przyjemność zaprosić dzisiaj państwa na kolejny odcinek serii Kwadrans z Biurem. Moim dzisiejszym gościem jest Wiktor Doktor z firmy ProProgressio, prezes i założyciel tej organizacji. Witaj.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Szanowni Państwo, dzisiaj mając Wiktora u nas chcielibyśmy troszeczkę porozmawiać o branży BPO i Shared Services w Polsce, w kontekście też samej powierzchni biurowej i przyszłości tego rynku w powiązaniu z rynkiem nieruchomości komercyjnych. Więc Wiktor, rozpoczynając może naszą rozmowę, jak wiedzie się rynkowi usług wspólnych w Polsce w 2024 roku?
Ja myślę, Mateusz, że na ten rynek należy spojrzeć z takiej lekkiej perspektywy czasu, bo nie każdy wie, albo nie dla każdego jest to oczywiste, że sektor nowoczesnych usług dla biznesu, do którego zaliczamy branżę BPO czy też centrów usług wspólnych, no ma już w Polsce 25 lat. To jest ćwierć wieku rozwoju tego sektora za nami i to ćwierć wieku bardzo dynamicznego rozwoju. Jak się cofniemy właśnie w historii, no to zobaczymy, że najpierw były duże miasta, potem średnie, potem coraz mniejsze. Te firmy zmieniały swój kształt, zmieniały swoje procesy, aż doszliśmy mniej więcej do czasów pandemii. To był taki okres lekkiego break-eventu, bym powiedział, no i pewnych zmian, no bo wtedy nagle ta branża wyszła lekko ze środowiska biurowego, weszła do pracy hybrydowej i się ustabilizowała.
Tak jest.
Ja muszę przyznać, że jak obserwujemy w ProProgressio rozwój tego sektora i teraz z perspektywy roku 2024, no to jesteśmy w fazie stabilizacji. Rynek jest rozwinięty, jest dojrzały, nie jesteśmy już tanią destynacją. Dynamika rozwoju tego sektora znacząco spadła, a wręcz można powiedzieć, że się zatrzymała. Także branża jest ustabilizowana, nie widzimy tak jakby dużego wzrostu zarówno pod kątem napływu nowych inwestycji z sektora centrów usług wspólnych, czy też branży BPO, jak i zatrudnienia, które ta branża generuje. Ale o tym pewnie sobie jeszcze za chwilę pogadamy.
Tak mi się wydaje. Poruszyłeś kwestię też pewnej ewolucji jakby branży, od zainteresowania rzeczywiście największymi ośrodkami miejskimi, a później też rozglądania się na coraz mniejszych rynkach. Czy zauważacie tutaj jakąś prawidłowość właśnie w zakresie głównych ośrodków i zainteresowania przed samą pandemią, a też jednak wpływu pracy hybrydowej, też możliwości pozyskiwania talentów poza największymi ośrodkami miejskimi?
No to są dwa tematy. Rzeczywiście, jeśli chodzi o skupienie się na miastach, to wydaje nam się, albo wręcz jesteśmy o tym przekonani, że bardziej atrakcyjne są miasta regionalne niż te największe ośrodki, takie jak Warszawa. Chociaż Warszawa nigdy nie straci na atrakcyjności. To jest największe polskie miasto, najbardziej rozwinięte, dające największe możliwości, jeśli chodzi o dobór kadr na przykład, czy wybór lokalizacji, więc Warszawa zawsze będzie na takim celowniku dla niektórych firm. Ale gdybyśmy procentowo popatrzyli, które miasta rosną szybciej, gdzie mamy większe zainteresowanie albo gdzie otwierane są kolejne oddziały, na przykład centrów usług wspólnych, które już zahaczyły się o Warszawę czy Kraków, no to tutaj prym wiodą miasta regionalne z takimi lokalizacjami jak Trójmiasto, Poznań, Łódź czy Katowice na czele. Tak? Oczywiście to nie są jedyne ośrodki miejskie, które czerpią z możliwości rozwoju sektora centrów usług wspólnych, ale one są widoczne. Natomiast w odniesieniu do drugiej części Twojego pytania, czyli pracy hybrydowej, pracy zdalnej, to jest coś niesamowitego, co się wydarzyło. Kiedyś ta branża była wręcz przypięta do biur. Mówiła, że musi być z uwagi na bezpieczeństwo, z uwagi na gwarancję świadczenia usług, z uwagi na chociażby dostępność do internetu, do zasilania w energię, cyberbezpieczeństwa itd., itd. A tu się okazało, że wypuszczając pracowników do domów, my jesteśmy w stanie po pierwsze tą pracę kontynuować, ale z drugiej strony rekrutować ludzi w lokalizacjach, gdzie nawet w ogóle nie ma biur. Przecież w tej chwili jakbyśmy spojrzeli sobie na skład niektórych firm, to są zatrudnieni ludzie całkowicie wirtualnie, którzy mieszkają na wioskach, tak? Ale po prostu zostali tam znalezieni z uwagi na kompetencje, które mają. To nie jest jakby masowa rzecz, to nie jest tak, że nagle wyszliśmy i szukamy pracowników w każdym możliwym miejscu, byle tylko miał kompetencje. Ale to pokazało niesamowite możliwości, że zespoły stacjonarne możemy rozbudować zespołami hybrydowymi, takimi, którzy pracują sobie częściowo w domu, częściowo w biurze, ale też i całkowicie zdalnymi. I z takimi realiami ta branża w tej chwili się mierzy, to jest fakt. Mamy pracowników i zdalnych, i hybrydowych, i tych, którzy preferują pracę całkowicie stacjonarną.
Rzeczywiście było widać taki boom rozwoju miast regionalnych, szczególnie Katowice chwilę temu, Trójmiasto, natomiast też widać rzeczywiście zapotrzebowanie branży na powierzchnię biurową jest zdecydowanie mniejsze niż jeszcze chwilę temu, ale wydaje się, że jakość tej powierzchni biurowej zyskuje na znaczeniu. Czy masz takie poczucie, że jednak firmy z sektora nie tyle myślą tylko o optymalizacji kosztów, ale jednak starają się reinwestować w biura czy siedziby, które będą bardziej dostosowane do realnych potrzeb organizacji w dzisiejszych czasach?
To jest super punkt, dlatego że rzeczywiście ta jakość idzie w górę, ją dyktują też tak naprawdę te osoby, które do biur przychodzą albo wybierają sobie pracodawców. Zmienił się trochę model pracy. Nawet jeżeli popatrzymy sobie na open space'y, które wiodły prym przez wiele, wiele lat, a sektor nowoczesnych usług dla biznesu był wręcz podyktowany tego typu przestrzeniami, to w tej chwili nie wystarczy mieć open space'u.
Właśnie.
Muszą być przestrzenie kreatywne, muszą być przestrzenie do pracy twórczej, muszą być przestrzenie do takiego wyciszenia. Ta jakość kolorów, ta jakość różnego typu przestrzeni, które są na terenie biura szykowane, ona ma znaczenie. My sobie dzisiaj rozmawiamy na wideo podcaście, natomiast takie przestrzenie do prowadzenia rozmów z pracownikami czy też z klientami, którzy są gdzieś oddaleni, też są częścią już biur.
Tak jest.
Więc te biura ewoluowały, zmieniły się, absolutnie jakość jest w cenie i to wcale nie oznacza, że firma rezygnuje z wielkiego metrażu, bo część tego metrażu wymaga trochę większych metrów, aby właśnie spełniała konkretną funkcję. Absolutnie dobry punkt i myślę, że z tą jakością to będzie szło jeszcze bardziej w górę.
To jest właśnie trend, który zauważamy, czyli rzeczywiście organizacje reinwestują możliwości oszczędności, choćby z wielkości czy capacity swojego biura właśnie w tą jakość, dostosowanie jej do nowych technologii, ale właśnie przechodząc może do nowych technologii, co czeka branżę usług dla biznesu też w zderzeniu z AI-em, z automatyzacją, zapotrzebowaniem na coraz to inne kompetencje i jak na tym tle wypada też Polska względem destynacji konkurencyjnych, czy tutaj naszych okolicy, jak na przykład Węgry czy Rumunia, ale również na przykład Indii.
Ja pamiętam czasy, rok 2006, kiedy sam wchodziłem w tą branżę BPO-sową nieco mocniej i wtedy coś takiego jak zautomatyzowane chociażby skanowanie dokumentów księgowych było standardem. Oczywiście w miarę prosto były te czynności wykonywane, bo tam jakieś zautomatyzowane skanery i potem praca na obrazach dokumentów, na których trzeba było pracować. Później mieliśmy erę tak zwanego RPA, czyli Robotic Process Automation. Teraz mamy erę AI i jeszcze bardziej zaawansowanej technologii, która optymalizuje niektóre procesy. Od tego nie uciekniemy. Absolutnie sektor centrów usług wspólnych i branży BPO, ten oparty na transakcyjnej pracy, jest skazany na to, że ta technologia będzie z coraz większą dynamiką wchodziła, uzupełniała pracę człowieka, a czasami go zastępowała. Nie oszukujmy się, nie możemy malować świata na różowo, że część technologii nie zastąpi człowieka. Zastąpi. I ja się nie boję o tym mówić, bo takie po prostu są fakty. Natomiast nadal to technologia ma wspierać człowieka, a nie go wykluczać z pracy. Więc ta hybryda, nazwijmy to człowieka plus wspartego przez sztuczną inteligencję albo różnego typu oprogramowanie, jest przed nami, ona już jest, a będzie się tylko coraz bardziej rozwijała. I teraz w odniesieniu do tej drugiej części Twojego pytania, czyli jak my wyglądamy na tle regionu, czy też całego świata. Myślę, że w regionie nie ma dużych różnic. I jeżeli sobie porównamy Polskę do Czech, Węgier, Rumunii, Słowacji czy Bułgarii, to tutaj wygląda to bardzo, bardzo podobnie. Okej, my jako kraj jesteśmy największym ośrodkiem BPO-sowo-shared serwisowym w całej tej części Europy, o ile nie w całej Europie, nawet bym sobie pozwolił na takie zaryzykowanie stwierdzenia. Natomiast sposób świadczenia tej pracy, sposób funkcjonowania centrów operacyjnych w tymże regionie świata jest bardzo, bardzo podobny. Różnic kosztowych mamy bardzo znikome. Okej, dostęp do pewnych talentów, pewnych kompetencji, tutaj możemy wyszukiwać jakichś drobnych różnic, ale co do zasady jesteśmy w jednym koszyku. Musimy jednak odnieść się do obecności na całym świecie tego sektora, bo region Europy Centralnej i Wschodniej nie jest tanim regionem.
Nie jest.
Z tego etapu już wyszliśmy. Ta atrakcyjność kosztowa była przez wiele lat, w tej chwili już nie jest. Jesteśmy atrakcyjni kompetencjami, jesteśmy wciąż atrakcyjni mimo wyższych kosztów tym, że my jesteśmy w stanie dowieść usługi w tempie, szybko, jakościowo, multijęzycznie i możemy tu jeszcze parę elementów dodać. Ale kosztowo zdecydowanie przegrywamy z innymi regionami świata. Te inne regiony świata, które są nieco tańsze, No to jest region Ameryki Południowej, którą musimy pamiętać, że odgrywa kluczową rolę jako nearshoring dla Stanów Zjednoczonych i tego się nie da uniknąć. Drugim regionem jest no oczywiście popularna Azja z Indiami na czele, to jest ośrodek BPO-sowy czy shared serwisowy absolutnie największy na świecie. Tak, jest tańszy, chociaż nie na wszystkich pozycjach. Im większy leadership i wyższy leadership, tym droższy, a im niższe stanowiska, tym tańsze. Więc nie ma się co dziwić, że niektóre firmy decydują się na budowanie tak jakby swoich drugich nóg w Azji, bądź konkretnie w Indiach, albo czasami przenoszą tam swoje procesy, czego zresztą doświadczyliśmy w Polsce i nie tylko w Polsce, bo i w innych krajach w poprzednich miesiącach.
To prawda.
Ale nie ignorowałbym również Afryki. Afryka weszła do gry. Afryka nie tylko jako Egipt, jako Maroko i Republika Południowej Afryki, do których jesteśmy przyzwyczajeni, ale Afryka takich krajów jak Ghana, Rwanda, Kenia czy Zimbabwe to są kraje, które dają o sobie znać, mają kompetencje, to jest najmłodszy kontynent na świecie, to jest ta sama strefa czasowa co Europa i zaczynają zdobywać niektóre kontrakty. Także my w Europie ciągle czujemy się stabilnie i ciągle kompetencyjnie jesteśmy mocni, ale nie możemy konkurować tylko ceną. My musimy konkurować jakością pracy, rozwojem, ewolucją i właśnie tą współpracą z technologią, którą u nas jesteśmy w stanie dobrze układać.
To wydaje mi się naturalna ewolucja też, jaką my przeszliśmy jako kraj w zakresie właśnie tej jakości, ale nie bycia już najtańszym. Zresztą chyba już od wielu lat, szanowni państwo, mówiliśmy, że naszym wyróżnikiem nie powinna być tylko i wyłącznie cena. Natomiast też zastanawiam się, jak to będzie wyglądać w przyszłości. Jesteśmy jednak teraz w momencie kryzysu. Wydaje się, że Europa się budzi z pewnych swoich, może słowo szaleństw to za dużo, ale swoich mitów, które chciała osiągnąć, a których się w dzisiejszych realiach makroekonomicznych zrealizować nie da. W cudzysłowie przed nami, czy trwają, czy są pewne wojny handlowe, czy to z Wschodem, czy Zachodem. I jak w tym wszystkim może odnaleźć się też właśnie sektor w Polsce, też choćby biorąc pod uwagę nawet wczorajsze oceny bodajże mBanku w zakresie naszego wzrostu PKB, który jest jednak bardzo mocno powiązany z gospodarką niemiecką, branżą automotive, no, która jest w zapaści totalnej.
Ja powiem tak, nie widzę tak jakby dużych czarnych chmur nad rozwojem sektora BPO, SSC, czy to u nas w Polsce, czy w Europie. On się w pewnym momencie, tak jak wspomnieliśmy na początku naszej rozmowy, ustabilizował, jest dojrzały. Więc mamy konkretną wartość, która została wypracowana przez lata i ona w tej chwili jest kontynuowana. Nie będziemy czarować rynku, że ten sektor nie będzie się zmieniał, bo będzie się zmieniał. To, co jest czysto transakcyjne, to, co jest tanie, to, co jest łatwe do powtórzenia, będzie albo migrowało do tanich destynacji, albo będzie zastępowane technologią. Natomiast to, co wymaga większego zaangażowania analitycznego na przykład, czy też wchodzenia na coraz bardziej zaawansowane procesy, chociażby z obszaru cyberbezpieczeństwa, finansów, księgowości i tym podobnych obszarów, Czy badań i rozwoju. Przecież jak spojrzymy sobie na R&D, to R&D w tej chwili idzie w górę.
Miało być moje kolejne pytanie.
No, ale no to za chwileczkę możemy do tego jeszcze nawiązać, ale rzeczywiście R&D jest tym elementem w świecie centrów usług wspólnych, czy w świecie nowoczesnych usług dla biznesu, które w tej chwili ma swój moment.
<laughs> Ale dziękuję.
I on ten moment będzie rozwijany, będzie wymagał wysokich kompetencji, co jakby nie było, za te kompetencje trzeba zapłacić. Ale powiem tak, jest jeszcze jeden trend, którego nie możemy ignorować, a który jest występujący na rynku, jeśli chodzi o takie relacje typu biznes i centra usług wspólnych bądź centra BPO, które z tym biznesem współpracują. To jest trend nearshoringu. Coś, co wcześniej było trochę pomijane, bo bardziej były patrzone jako offshoringowe te destynacje, jako bardziej preferowane, to teraz ten nearshoring daje o sobie znać. Ten krótszy dystans do klienta, bądź też krótszy dystans do swojego centrum usług wspólnych robi znaczenie. I ja bym, jeżeli mógłbym cokolwiek zarekomendować, to przyglądajmy się chociażby temu wspomnianemu rynkowi niemieckiemu. To, że akurat branża automotive ma swoje pewne wyzwania w tej chwili, to jest jedno, ale jest szereg innych branż, które wymagają odpowiedniego zaopiekowania i wsparcia. Dobrze bym się przyglądał Skandynawii. To jest typowy rynek nearshoringowy, albo inaczej, my jesteśmy rynkiem nearshoringowym dla Skandynawii, dla którego możemy wnieść bardzo dużo dobrej wartości, a pamiętajmy, że Skandynawia jest relatywnie droga w porównaniu.
To prawda. Dalej jesteśmy konkurencyjni cenowo i to mocno.
Dokładnie tak. Ja bym powiedział tak, my mamy dobry poziom kosztowy do tamtego rynku, jako rynku, z którego szuka się dla siebie dostawców.
Czyli przyszłość jednak nie jest aż tak w ciemnych barwach, jak mogłoby się wydawać.
Ja bym powiedział, że przyszłość na dzień dzisiejszy widzę stabilnie. Nie widzę jakby wielkich skoków w górę i taka dynamika rozwoju sektora, jaki mieliśmy przez ostatnie 25 lat, chyba już nam się nie powtórzy. Dlaczego? Dlatego, że duzi już gdzieś są. Ja lubię to używać takich stwierdzeń. Wszystkie duże brandy już gdzieś się pootwierały. Średnie brandy już się gdzieś pootwierały albo są w trakcie otwierania, czyli już znalazły swoje miejsca. W przypadku mniejszych podmiotów pytanie brzmi, czy one potrzebują centrów usług wspólnych, ale mogą potrzebować partnerów outsourcingowych i partnerów BPO. Więc układałbym raczej tą układankę w taki sposób, że czekają nas raczej stabilne lata z coraz większym zaangażowaniem technologii. To może wpływać na nieco mniejsze zatrudnienie, ale nie powinno wpływać na status branży jako takiej.
W tym wszystkim mamy jeszcze ESG, też transformacji firm, więc też pytanie, jak powiązać to z rynkiem biurowym, od czego naszą dzisiejszą dyskusję rozpoczęliśmy. My też analizując jakby wspomniane projekty, o których mówiłeś, zauważamy jednak, że też branża bardzo mocno zaczęła patrzeć na rozwiązania elastyczne. Bardzo dobrze mają się wszelakiego rodzaju konspekty typu biura flex. Sami jesteście najemcą takiego miejsca. One też jednak dostarczają pewnego rodzaju dostęp do powierzchni biurowej, benefitów z tym związanych, ale też nie wiążą organizacji długoterminowymi zobowiązaniami.
Nie ukrywam, że ja uwielbiam moją przestrzeń biurową. Tak, jesteśmy szczęśliwym najemcą jednego z biur serwisowanych na terenie Warszawy, który jest częścią w ogóle większej sieci. Nie będziemy dzisiaj robili reklamy, ale bardziej chodzi o samą formułę i bardzo to doceniam. Rzeczywiście ta możliwość szybkiego skalowania w miarę rosnących potrzeb albo redukowania, jeżeli taka potrzeba jest, to jest coś, co biura elastyczne nam dają. Pamiętajmy, że to już nie są typowe coworki, które znamy sprzed 10 lat, kiedy coś takiego było mocno promowane. W tej chwili mamy podejście raczej do biur elastycznych, z zamkniętą prywatną przestrzenią, z bezpiecznym internetem, z korzystaniem z tej pełnej infrastruktury, która jest wspólna dla innych najemców, czyli nie jest moim jedynym kosztem.
Dokładnie.
Także absolutnie ja jestem wielkim zwolennikiem biur elastycznych i myślę, że to jest kierunek rozwoju.
Bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Szanowni Państwo, nie jest źle, może być lepiej. Branża się rozwija, ale też rozwija się już stabilnie. Biura dalej są potrzebne, ale też inne biura, bardziej dostosowane do dzisiejszych potrzeb. Myślę, że moglibyśmy rozmawiać jeszcze długo. Myślę, że będą kolejne okazje. Wiktor, serdecznie Ci za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia.
Pięknie dziękuję. Dzięki serdeczne.
Do widzenia, Szanowni Państwo, i w razie pytań pozostajemy do dyspozycji.